Dzień dobry, witam Państwa w naszym dzisiejszym spotkaniu. To spotkanie, dzień dzisiejszy rozpoczynamy tutaj spotkaniem z Państwem, a odpowiadając na pytanie wcześniejsze tutaj pani redaktor, o godzinie 12:30 planujemy drugie spotkanie o charakterze roboczym z przedstawicielami Urzędu Miasta. On odbędzie się tutaj w gabinecie pana wicestarosty i tam również omówimy te kwestie od strony możliwości, czy też nawet bardziej konieczności wykorzystania opinii dendrologicznej. Stąd też dzisiaj witam na naszym spotkaniu pana doktora Krzysztofa Jankowskiego, eksperta naszego, autora ekspertyzy. Jest z nami pan wicestarosta Jacek Kuś i jest z nami naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska pani Katarzyna Domańska. Proszę Państwa, ta ekspertyza w dniu wczorajszym też dotarła do Urzędu Miasta, więc dzisiaj mam nadzieję, że Urząd Miasta przyjdzie przygotowany. O samej treści, metodyce tejże ekspertyzy poproszę za chwilę pana doktora, żeby powiedział jako eksperta. Rzeczywiście uważamy, że ona była niezbędna i całe szczęście, że udało się ją jeszcze zrobić i ten proces dotyczący wycinki drzew wyhamować. Ja, kiedy tą ekspertyzę tutaj zamawialiśmy, zadałem sobie takie pewne kluczowe pytanie. Co było wcześniejsze? Czy wcześniejsze były tam nasadzone lipy, które oceniamy na wiek 70, może 80 lat, a może nawet okresu przedwojennego, czy wcześniejszy był ciepłociąg? No w mojej opinii jest chyba rzecz logiczna, że wcześniej były nasadzone lipy i już wtedy projektanci wykazali wielką mądrość, tak? Projektując ten ciepłociąg jako ciepłociąg zewnętrzny, zlokalizowany w sytuacji pionowej, czyli jest nie zabierający dużego miejsca, chroniący i lipy, i również osłaniający tą przestrzeń dotyczącą torów kolejowych. Więc już wtedy chciano chronić, w mojej opinii, lipy, właśnie stosując te rozwiązanie konstrukcyjne, czyli ciepłociąg zewnętrzny o charakterze pionowym. Zmieniono ten pomysł, weszliśmy w okresie połowy budowy, no i dzisiaj chcemy Państwu przedstawić wnioski z tej ekspertyzy i wnioski generalnie mówią w ten sposób, że przy wspólnym zaangażowaniu tutaj pana eksperta, nas, którzy będą tę decyzję dawali, ale przede wszystkim inwestora, czyli Urzędu Miasta, w większości ten drzewostan uda się uratować, a szczególnie w zakresie lip w ilości około chyba 78, jak dobrze pamiętam z ekspertyzy. One są do uratowania. Oczywiście trzeba zastosować inną technologię niż technologia koparki i mechanicznego działania. O tym zapewne tutaj pan doktor za chwilę powie, ale stoimy na takim stanowisku, że nie będziemy wydawali decyzji, odmówimy jej wydania w zakresie wycinki ten drzew, bo widzimy szansę na ich całkowite uratowanie. Panie doktorze, w zakresie ekspertyzy metodyka, no i same wnioski płynące z tejże ekspertyzy. Później pani Kasia Domańska jeszcze powie, jakie będą przyjęte środki proceduralne, tak, w tym zakresie o samej procedurze administracyjnej. No i oczywiście gdzieś tam podsumuję parę słów pan wicestarosta.
Proszę Państwa, to trudna ekspertyza, ponieważ mamy taki etap Zaawansowania inwestycji, jaki mamy i w zasadzie na pewno nie była to optymalna pora do zagłębiania się w to zagadnienie, czy drzewa w tej inwestycji będą kolidować, czy nie, ponieważ inwestycja jest już realizowana, ale udało się przeanalizować dokumentację projektową, którą tutaj starostwo nam przekazało. Dokonaliśmy oględzin drzewostanu przy ulicy Zdrojowej. Sytuacja oczywiście nie jest łatwa, ponieważ inwestycja też pewnie wszyscy mieszkańcy to i wszyscy Państwo rozumiecie, jest inwestycją, która ma podnosić komfort życia mieszkańców, udrażniać pewne elementy infrastruktury itd., itd. To jest rzecz bezsporna. Natomiast, tak jak pan starosta mówił o tym, mamy do czynienia z wartościowym drzewostanem. Jeżeli mówimy o 78 dokładnie lipach drobnolistnych, to proszę Państwa jest bardzo wartościowy drzewostan gatunku rodzimego, który u nas w kraju występuje i czuje się bardzo dobrze. Nie jest to żaden gatunek obcy, nie jest to żaden gatunek inwazyjny. I te 78 drzew i w zasadzie ich uratowanie czy ocalenie powinno być priorytetem no tutaj w działaniach inwestora. No oczywiście jakby decyzja jest po stronie starostwa, bo to starostwo wydaje decyzję w tym zakresie. Natomiast jest to na pewno wartościowy drzewostan i co do tego nie ma wątpliwości. Miasto Kołobrzeg również sporządziło ekspertyzę przed kilkoma tygodniami, z której również wynika jednoznacznie, tutaj podzielam zdanie innego eksperta, że drzewostan jest wartościowy. I nie ma co do tego dwóch zdań. Kilkanaście drzew, proszę Państwa, znacznie młodszych, to są jesiony na końcu tej ulicy oraz tam pojedyncze bzy, to jest dosłownie kilkanaście drzew, nie kruszyłbym nad nimi kopii. To znaczy są to drzewa, które możemy zamienić innym drzewostanem, względnie kompensując stratę w środowisku. No bez czarny, no nie oszukujmy się, ale nie jest to krzew, nawet nie jest to krzew marzeń, więc ja generalnie uznaję, że jeżeli wnioskodawca składa wniosek na wycinkę takiego krzewu, no to nie ma co tutaj o niego kruszyć kopii. I w tym zakresie tych kilkunastu drzew rzeczywiście jest jakby otwarta możliwość działania w sensie eliminacji z drzewostanu i wprowadzenia nowych nasadzeń. Natomiast jeżeli chodzi o te 78 drzew, jest to wartościowy drzewostan w niezłym stanie, też Państwu chcę powiedzieć, w niezłym stanie. Jeżeli można mówić o niezłym stanie w kontekście jakby miasta, myślę, że Państwo to rozumiecie, że inaczej wygląda drzewostan kilka kilometrów za Kołobrzegiem w lesie czy w parku, a inaczej wygląda, gdzie jest presja w postaci chociażby ulicy, infrastruktury i tak dalej. Ale jak na warunki miejskie, to tak naprawdę można byłoby dywagować nad jednym drzewem w tej chwili, ale ja uznałem, że można podywagować na etapie sporządzania badań czy realizacji inwestycji. Ewentualnie jedno drzewo rzeczywiście mogą być pewne wątpliwości, ale to tylko pewne wątpliwości. Jeżeli przyjmiemy, że wątpliwości rozstrzygamy na korzyść drzewa, to te drzewo również powinno na tym etapie zostać. To jest jakby taka kwestia. Kolejną kwestią jest poruszoną w ekspertyzie kwestia tego, czy można zrealizować tę inwestycję.
Jednocześnie ocalając drzewostan, bo to jest właściwie kluczowe pytanie. Jesteśmy zgodni co do tego, że drzewostan powinien jakby ocaleć. Proszę Państwa, oczywiście to jest taka dość trudna operacja. Jeżeli mówilibyśmy językiem lekarza i pacjenta, to nie jest to zwykła operacja. To jest operacja, która wymaga kunsztu od lekarza, który będzie ją wykonywał, ale jest możliwa do zrealizowania przy zachowaniu pewnych reżimów, na które wskazuję w ekspertyzie. Oczywiście też wchodzimy w element ryzyka, ponieważ ja o tym też piszę w ekspertyzie, że nie możemy wykluczyć, że przy zrealizowanej inwestycji, przy tych obostrzeniach, które podajemy, po zakończeniu inwestycji kilkanaście procent, może kilkanaście drzew trzeba będzie jednak usunąć. Ale uznaję zawsze, że zawsze warto podjąć ryzyko ocalenia całości drzewostanu, nawet gdyby kilkanaście drzew finalnie miało być usuniętych. Teraz Państwu powiem, dlaczego ewentualnie finalnie usuniętych. Ano dlatego, że my, czy inwestor w zasadzie, operuje bardzo blisko systemów korzeniowych drzew. Nierzadko z dwóch stron. I problem, proszę Państwa, z utrzymaniem tych drzew dla mnie jako dla dendrologa sprowadza się do tego, nie czy one przeżyją. Bo to zakładam, że wiele na to wskazuje, Państwu powiem też, co na to wskazuje. Ale proszę Państwa, problem polega na tym, czy my jesteśmy w stanie zapewnić ich stabilność w gruncie. Tu do tego się sprowadza problem. Czy drzewa nie będą na tyle rozchwiane fizycznie, że po prostu po zakończonej inwestycji nam się wyłożą. I tutaj jest cały problem nie w tym, że po przycięciu części korzeni one będą osłabione fizjologicznie, to prawda, będą osłabione, ale my tu też mówimy o tym, co zrobić. My też nieraz idziemy na operację, jesteśmy osłabieni, ale to nie znaczy, że po operacji kierunek jest jeden, prawda, kostnica czy krematorium. No nie. Są różne metody jakby wzmacniania kondycji człowieka i są różne metody wzmacniania kondycji także drzew. Więc są takie możliwości, te fizjologiczne i o to bym się nie obawiał. Bardziej się obawiam o tą stabilność w gruncie. Stąd też powiedziałem, proszę Państwa, czy napisałem w ekspertyzie, że każde drzewo po zakończonych pracach musi być przebadane taką najbardziej zaawansowaną metodą oceniającą stabilność drzewa w gruncie. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że ani ja, ani żaden inny ekspert nie będzie wróżył z fusów. My musimy mieć dokładne dane polegające na tym, że podczas badań obciążeniowych rejestrujemy stabilność bryły korzeniowej, ewentualne wychylanie się tej bryły i oceniamy na podstawie konkretnych wskaźników, czy to drzewo może zostać w drzewostanie. Jeżeli nie może zostać, te progi są przekroczone, to zostaje nam jeszcze możliwość korekty korony, czyli zmniejszenia powierzchni korony. Jak Państwo rozumiecie, że gdyby te wszystkie lipy na Zdrojowej przyciąć na wysokości hipotetycznie 5 metrów, to każde drzewo jest bezpieczne. Tak? Ponieważ wiatr na wysokości 5 metrów, kiedy nie ma korony, no to wiatr nam powoduje zagrożenie, zwłaszcza kiedy mamy ulistnienie pełne. Więc jakby same wyniki ewentualne negatywne nie wskazują o tym, że jeszcze musimy usuwać drzewa. To też kwestia korekty korony. I też ważna kwestia, miasto Kołobrzeg wykonało badania 6 drzew pod kątem właśnie stabilności, tej stabilności w gruncie.
Wykonała badania czterech drzew, które nie były jeszcze objęte pracami, czyli bryła nienaruszona. No i stabilność tych drzew, proszę Państwa, jest zbliżona do idealnej. To znaczy jest bezpieczna, tak? Mieści się w normach bezpieczeństwa. Dwa drzewa, proszę Państwa, wokół których wykonywano pracę z jednej i z drugiej strony, no okazało się, że mają niewystarczającą stabilność, poniżej progu akceptowalnego. A co to oznacza? A to oznacza, że nawet ekspert, którego zresztą bardzo szanuję, który wykonywał pracę na rzecz miasta, stwierdził, że drzewa utraciły swoją stabilność, ale można wykonać cięcia w koronach, bo zmniejszenie powierzchni korony podnosi nam stabilność. Tak to, proszę Państwa, działa. Czyli z tych dwóch drzew, które już są w tej chwili odsłonięte, dwóch lub bodajże trzech, nie pamiętam, trzy odsłonięte, a dwa były chyba zrobione badania. To te badania wskazują, że drzewo po korekcie korony może zostać. Oczywiście to nie jest próba 2 z 78, no to nie jest za wielka próba. Stąd ja też o tym mówię w ekspertyzie, że po zakończonych pracach należy wykonać badania, ponieważ te drzewa muszą być bezpieczne i nikt się pod tym nie podpisze na zasadzie na oko. No dzisiaj we współczesnej dendrologii, proszę Państwa, nie oceniamy stanu drzew, zwłaszcza tej stabilności w gruncie, bo fizjologię możemy, ale stabilność w gruncie musimy ocenić na podstawie badań. Tego nikt nie powie, czy to drzewo jest stabilne, czy nie, dopóki nie ma wyników badań. No tak to działa. Tak jak lekarz może na nas spojrzeć i wydaje nam się, czy wydaje się jemu, że my całkiem nieźle, nieźle wyglądamy, ale wyniki są zawsze kluczowe. I tutaj stąd też o tym była mowa. Chciałem jeszcze Państwu też powiedzieć, że jakby nie wszyscy...
Technologia prowadzenia pracy, jeżeli można było Pani.
Tak. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć, zanim wspomnę o tym, o czym pan starosta tutaj sugeruje, że mamy do czynienia w tym całym nieszczęściu z wyjątkowo plastycznym gatunkiem, czyli z tą lipą drobnolistną, która jest gatunkiem, proszę Państwa, generalnie bardzo dobrze znoszącym cięcia. Gdyby, proszę Państwa, to były kasztanowce, to wszystko, o czym Państwu przed chwilą mówiłem, że można korygować koronę i tak dalej, temat nie istnieje. W przypadku lipy możemy sobie pozwolić na naprawdę daleko idące korekty korony po zakończonych pracach. Natomiast jeżeli chodzi, proszę Państwa, o metodykę prowadzenia prac, no to spotkamy się za chwilę z gminą, natomiast na pewno w części obszarów tej inwestycji no będzie konieczna korekta projektu, ale ja nie mówię, że to istotna zmiana projektowa. Cała idea się sprowadza, proszę Państwa, do tego, że jeżeli mamy miejsca, w których możemy się odsunąć troszeczkę od drzewa, a troszeczkę to dla mnie jest nawet 10 centymetrów, to też jest metr oczywiście, ale jeżeli się możemy gdzieniegdzie odsunąć od drzew, to taka idea powinna być, tak? Czyli prowadzenie prac w maksymalnym możliwym oddaleniu od tych korzeni szkieletowych, plus, proszę Państwa, no oczywiście prace ręczne, tak pewnie Państwo starostwo udostępni tą ekspertyzę, więc Państwo to szczegółowo przeczytacie sobie, ale prowadzenie prac w obrębie bryły korzeniowej ręcznie. Tutaj nie ma mowy o pracy koparką. Proszę Państwa, nie ma mowy o pracy koparką.
Tak? No tak jak, przepraszam najmocniej, ale chirurg teoretycznie siekierą mógłby pewne tam procesy u nas też wykonać. Coś tam by może nawet mógł rozciąć. Tylko proszę Państwa, no nie koparką, której nie winimy operatora, nie winimy kierownika budowy, żeby to było jasne, proszę Państwa. Nie da się pracować koparką w obrębie bryły korzeniowej nie powodującej uszkodzeń. No po prostu się nie da fizycznie. To jest koparka, to nie jest czucie ręczne, więc praca na pewno w obrębie systemów korzeniowych prowadzone ręcznie, w obrębie, podkreślam słowo w obrębie. To też żebyście Państwo nie oczekiwali, że nagle tam tylko będą łopaty i szpadle na całej inwestycji. To nie, nie o to chodzi. Tam, gdzie mamy korzenie. Nie urywanie korzeni, tylko proszę Państwa, jeżeli jest kolizja, to odcinanie tego korzenia jednego lub dwóch szkieletowych, zabezpieczanie, bo cała technologia tu jest opisana w taki sposób, by, proszę Państwa, doprowadzić do jak najmniejszej ilości strat w drzewostanie, w zasadzie w bryle korzeniowej poszczególnych drzew. No i później też po zakończonych pracach, proszę Państwa, cały proces takiego fizjologicznego wzmocnienia drzew, ja o tym też piszę w ekspertyzie, czy to mówimy o mikoryzowaniu, czy mówimy o nawożeniu, czy mówimy o nawadnianiu też, chociaż to kwestia też warunków konkretnego roku, ale wiele czynników możemy zrobić dla drzew, aby je tak fizjologicznie wesprzeć. No i w takiej sytuacji uznałem, proszę Państwa, że jest to, nazwijmy to rozsądny kompromis albo taki zrównoważony kompromis między tym, że inwestycje należałoby zrealizować, a między zachowaniem drzew. Chociaż, jak Państwo zauważyliście, to wynika ze słów pana starosty i tego, o czym ja mówię, i o tym też piszę w ekspertyzie, kompromis, proszę Państwa, w przypadku ochrony wartościowego drzewostanu nie polega na tym, że spotykamy się w połowie drogi. Czyli jeżeli mamy 78 lip, to 39 wycinamy, a 39 zostawiamy. Bo nie o takim kompromisie mówimy, tak? Nie o takim kompromisie mówimy. Bo to de facto to jest, o tym piszę też w ekspertyzie, że jeżeli starostwo wyrazi zgodę na wycinkę części drzewostanu, no to tak jakby wyraziło zgodę na częściową dewastację. No tak to niestety należałoby ocenić. Natomiast później musimy prowadzić szereg działań, które będą tam ten drzewostan wzmacniać, a usunięcie pojedynczych korzeni z drzewa tych szkieletowych, czy odcięcie, to jest, proszę Państwa, kompromis. Lepiej byłoby nie ciąć, ale nie oszukujmy się też, mamy wąską ulicę, wąską jezdnię i tam jest nie tylko problem jezdni, jak Państwo wiecie, tylko tam jest problem tego, o czym mówi pan starosta też i tych sieci i tak dalej, i tak dalej. Kilku innych elementów, które też są ważne, istotne i też nie możemy tego całkowicie pominąć.
Dziękuję. Teraz dwa słowa pani Katarzyna.
Jeżeli chodzi o stronę administracyjną, podjęliśmy decyzję, że będzie przebiegała jakby dwuetapowo. W pierwszej kolejności będą oddzielnie rozpatrywane, będzie wydana decyzja pierwsza odmowna na usunięcie 78 lip. Wszystkie warunki, które są w ekspertyzie, w opinii, będą zawarte w decyzji.
I te, które dotyczą prowadzenia prac, i te, które dotyczą wszelkich badań i zobowiązań inwestora gminy Miasto Kołobrzeg po zakończonej inwestycji, i to będzie przez nas na pewno monitorowane i będzie egzekwowane. Druga część postępowania będzie to część dotycząca wydania zezwolenia na usunięcie tych drzew gatunków innych niż lipa. Tutaj postanowiliśmy w ramach rekompensaty przyrodniczej uzupełnić na tych dwóch działkach na ulicy Zdrojowej Kasprowicza, zobowiązać gminę Miasto Kołobrzeg do wykonania nasadzeń zamiennych też lip, żeby odnawiać i uzupełniać ten szpaler, który tam jest. Ten projekt decyzji, jak każdy dotyczący drzew rosnących w pasie drogowym, będzie uzgadniany z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska oraz z Urzędem Morskim w Szczecinie.
Szanowni Państwo, jak gwoli podsumowania tylko, rzeczywiście w ostatnim czasie kwestia drzew stała się w naszym mieście takim bardzo czułym tematem. Sam brałem udział w kilku spotkaniach, gdzie spotykaliśmy się z mieszkańcami, omawialiśmy różnego rodzaju inwestycje. W przypadku tej inwestycji wpłynął do nas wniosek na wycinkę tych 97 drzew, co dało nam taką podstawę do dyskusji, aby ewentualnie przeanalizować i zastanowić się nad tym przedsięwzięciem. Odbyło się posiedzenie komisji, w której miałem przyjemność brać udział z panią naczelnik i tutaj określiliśmy sobie z panią wiceprezydent takie ramy działania, że Starostwo Powiatowe przed podjęciem jakichkolwiek działań związanych z wydaniem ewentualnej decyzji zasięgnie opinii renomowanej, można tutaj użyję takiego sformułowania, pracowni dendrologicznej, która da nam też tutaj, nam mniej, ale bardziej też pani naczelnik, odpowiedź co do dalszej mapy drogowej. I tak też uczyniliśmy, my zapoznaliśmy się z tą ekspertyzą, opinią bardziej tutaj, która sugeruje rozwiązania. Za chwileczkę mamy spotkanie takie techniczne, robocze z gminą Kołobrzeg, ale również z wykonawcą, którą gmina Kołobrzeg zaprosiła tutaj do nas. Myślę, że znajdziemy taki tok działań inwestycyjnych, aby jak największą liczbę tutaj drzew zachować. Ja, jak powiedziałem wcześniej na komisji, dzisiaj musimy zastanowić się, co robić dalej, dlatego że mieszkańcy Kołobrzegu oczekują jak najszybszego zakończenia tej inwestycji. Niektórzy mówią, my chcemy przejechać, a tutaj samorządowcy rozmawiają przez 2 miesiące o kwestii drzew, czy mają być, czy nie. No każdy ma swoje priorytety. My oczywiście musimy tutaj jako Starostwo Powiatowe i Wydział Ochrony Środowiska działać na dwóch szczeblach. Pierwsze to jest zgodnie z literą prawa, a drugie to jest to, do czego Wydział Ochrony Środowiska został powołany, czyli do ochrony środowiska.
I każde decyzje, wszystkie ruchy, które czynimy, są w tym kierunku. Miejmy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie, może nie ostatnie, które za chwileczkę się odbędzie, da nam tutaj taką mapę drogową do działania, do rozpoczęcia jak najszybszych prac, które ewentualnie mogą być już toczone, a takie, z tego co wiem, wykonawca zgłasza do Urzędu Miasta, że może przeprowadzać. Także wszyscy mamy jeden cel, chcemy, żeby ta nasza ulica Zdrojowa była wyremontowana, aby mieszkańcy mogli z tej ulicy korzystać. Rozmawiamy w dobrej atmosferze, myślę, że nie ma tutaj jakiejś nerwowości. Podstawa to zrealizować tą inwestycję w sposób optymalny. Dziękuję bardzo.
Czy jakieś pytania ze strony Państwa?
Jeszcze mam pytanie do Pana, bo mówi Pan o tym, że co trzeba zrobić, żeby uratować te drzewa. I mówimy o tym, że po zakończeniu tej inwestycji trzeba będzie je pielęgnować, pewnie jakieś opryski, przycinania i tak dalej.
Lecimy.
Czy wiemy, ile to będzie kosztowało? Bo pewnie to się zwiększą też nakłady na inwestycje. Czy ma Pan jakieś takie wyliczenia?
Powiem Państwu taką rzecz, że gospodarka drzewostanem w mieście, które ma status uzdrowiska, a przypomnę, drzewostan jest w strefie A, to proszę Państwa, oczywiście są większe koszty niż gospodarowanie na jakimś, nikomu nie ujmując, jakimś wiejskim parku, który jest rzadko odwiedzany i rzadko jest jakby monitorowany. Proszę Państwa, będą koszty. Czy liczyliśmy te koszty? Szczegółowe nie, ponieważ logicznym jest, że gmina Kołobrzeg czy miasto Kołobrzeg będzie korzystało z usług zewnętrznych podmiotów, jeżeli chodzi o wykonanie badań, czy o pewnie też prowadzenie tych prac później już czy w koronach drzew, czy nawet wzmacniających. Natomiast powiem Państwu taką rzecz, że ocalenie nawet jednego drzewa, które ma charakter, no nie chcę powiedzieć starodrzewu, bo to jeszcze nie jest starodrzew, ale to jest drzewostan dojrzały, to jeżeli przyjmiemy, proszę Państwa, że jeżeli jedno drzewko, które kupujemy i sadzimy w pasie drogowym, to jest w tej chwili przy aktualnych cenach koszt 1200-1500 zł, a z pielęgnacją trzyletnią to jest 2000, to jakąż wartość monetarną ma jedno drzewo, które ma 70 lat i jest zastabilizowane w gruncie, nie wymaga podlewania, tak? Nie wymaga palikowania, nie wymaga opryskiwania. Ja mówię o okresie przed inwestycją oczywiście. Więc bezspornie, proszę Państwa, koszty będą, tylko że jak gdybym to analizował w kontekście różnych płaszczyzn, to proszę Państwa, ja nie wyobrażam sobie jako mieszkaniec zachodniopomorskiego województwa, było nie było, ja nie wyobrażam sobie, by tak wizerunkowe miasto jak Kołobrzeg, które jest uzdrowiskiem, pozwoliło sobie w XXI wieku na wycinkę prawie 100 drzew w strefie A. Proszę Państwa, to jest generalnie rzecz, która zapewnia number one w mediach i w całokształcie postrzegania miasta w sensie negatywnym. Nie ma miast w Polsce, a wyjątkowo w Europie, które w centrum miasta czy w centrum ochrony uzdrowiskowej wycinają 100 drzew.
I z tego też powodu musimy się liczyć z kosztami. Ja nie wiem, jaki to będzie procent tych kosztów, ja nie wiem, jakie są koszty w ogóle inwestycji. Ale zawsze pamiętajcie Państwo, że koszty zieleni nigdy nie wpływają w sposób kluczowy na koszty całej inwestycji. One są często pomijane. Mamy często inwestycje za na przykład 10 milionów, a na zieleń komuś szkoda dać 150 czy 200 tysięcy. Te 200 tysięcy, ja w tej chwili proszę, nie operuję żadnymi cyframi dotyczącymi tej inwestycji, ale generalnie dla przykładu, to te 200 tysięcy, proszę Państwa, nigdy nie położą inwestycji za 10 milionów. Inne elementy na to wpływają. Więc uważam, że sukcesem gminy, starostwa, mieszkańców i państwa i wszystkich nas będzie, jeżeli jak najwięcej tych drzew zostanie i to jest ta wartość ekosystemowa, której my nie do końca możemy ją monetarnie wyrazić. Ale zapewniam Państwa, że koszty będą, ale nie wpływające w sposób istotny na inwestycje, a zyski, proszę Państwa, są przeogromne. Gdybyśmy przyjęli, ja tutaj pisałem o tym w ekspertyzie, że nasadzenie zastępcze za usuwane jedno drzewo w tym przypadku to powinno być w proporcji nie 1 do 1, tylko 1 do 10, to ja tam wyliczyłem to w takiej proporcji to jest 1,5 miliona same koszty nasadzeń zastępczych, pielęgnowanych przez 3 lata. Nie sądzę, aby koszty, o których ja mówię tutaj w ekspertyzie, czy działania, o których ja mówię w ekspertyzie, zbliżały się w ogóle do części tej kwoty w jakiś znaczący sposób. Będą koszty, proszę Państwa, oczywiście. Tak, zawsze skomplikowana operacja wymaga kosztów. To nie ma dwóch zdań. To jeżeli wykonawca wykonywał czy planował technologię koparkową, a teraz będzie musiał część wykonać ręcznie, to ja rozumiem, że to jemu zwiększa koszty. Ja tego w ogóle nie neguję, żeby to było jasne. Tak, będą koszty, ale proszę Państwa, wyszukana operacja nie może być tak tania jak amputacja, tak? No niestety.
Czy inne pytania?
Czy według Pana, Panie doktorze, można było przewidzieć to jeszcze na etapie planowania tej inwestycji?
No tak. Oczywiście, że tak. No to logiczne. To proszę Państwa, tak, no to proszę Państwa, ja tu nie odkryłem ani Kołobrzegu, ani Ameryki.
To też wynika z ekspertyzy, tak jest.
No nie, proszę Państwa, to oczywiście, że tak. No, proszę Państwa, no, pan starosta o tym mówił. Mamy ciepłociąg, który istnieje od wielu lat. Mamy drzewostan, który istnieje dłużej. Mamy nawierzchnię, mamy zbliżenia. To, proszę Państwa, no oczywiście, że tak. To jest tak oczywiste, że ja nawet Państwu nie chcę tego uzasadniać. Sprawa dotycząca kolizji z drzewostanem powinna być znana dla projektanta w momencie, kiedy tą dokumentację zaczął rysować. Jeżeli zaczął rysować, to wiedział, że zbliżenia do drzew są krytyczne albo poniżej krytycznych. I tutaj nic nie odkryliśmy w ciągu ostatniego tygodnia. Absolutnie.
Ja bym tylko dopowiedział do pytania tutaj pani redaktor, że ja analizując całą sprawę też widzę tutaj, absolutnie nie chciałbym rzucać jakichś oskarżeń, ale też winę po stronie projektanta, bo jeżeli jest sytuacja taka, że projektant zapoznaje się z terenem, czyli wyciąga od początku mapy geodezyjne, sprawdza, jak ten teren wygląda, Może zadać pytania na tym etapie i może powiedzieć, szanowni państwo, do zamawiającego w osi jezdni, układając dany rurociąg, bo tam jest rurociąg, wody deszczowe, odprowadzanie wód deszczowych, kanalizacja i tak dalej, jest kolizja i wskazać rozwiązanie, że potrzebna jest jeszcze dodatkowa analiza. Widziałbym tutaj winę trochę po obu stronach, natomiast chciałbym zamawiający plus projektant, ale widziałbym tutaj też taką przestrogę dla nas, tutaj dla samorządowców, żebyśmy w przypadku tego typu inwestycji wymagali od projektantów ostatecznej dokumentacji, którego częścią składową jest opinia i ocena dendrologiczna, która odnosi się do każdego z drzew. To jest dla nas wszystkich jakby taki sygnał, aby tak to robić. To tyle.
Jest powoli 12:30, chcielibyśmy zejść na to spotkanie. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to jeszcze może jedno, dwa szybkie i schodzimy
To kończymy.
Czyli ta ekspertyza przygotowana, przedstawiona, panie doktorze, do pana pytanie przez miasto była nierzetelna, była zrobiona po łebkach.
na
Nie, nie, nie. Proszę Państwa, miasto chyba w ostatnim czasie, to był październik bodajże, jeżeli się nie mylę, bo tą ekspertyzę tutaj starostwo mi przekazało, tak żeby się też do niej odnieść. Ta ekspertyza była zrobiona niedawno i ona jest sporządzona rzetelnie, to bez dwóch zdań co do metodyki.
Mały zakres.
Tak, tylko był zakres dotyczący 6 drzew, do końca nie wiem, jaka była intencja. Czy, no, proszę Państwa, wykonuje się nieraz coś takiego jak statystyczne badania. To też tak jak i w medycynie ludzi, tak? Badamy 10% populacji i wiemy, jaki jest mniej więcej stan zdrowia pozostałej części populacji. Może gmina chciała statystyczne badania wykonać, ale no, przebadała 2 lub 3 drzewa te, które już były te systemy korzeniowe rozchwiane. Nie wiem, czy może chciała uzasadnić to dla starostwa, trudno mi powiedzieć. Także jakby ta ekspertyza, ona obejmuje zaledwie 6 drzew, spełnia swój cel w tym zakresie, tak? W tym zakresie spełnia swój cel. No i przede wszystkim, proszę Państwa, dla mnie też, ponieważ ja nie wykonywałem badań obciążeniowych, sporządzając swoją opinię, dla mnie też ta ekspertyza daje furtkę, ponieważ wskazuje, że 2 z przebadanych drzew, które były rozchwiane korzenie, można zachować. To nie jest moja opinia, tylko i wyłącznie, ponieważ ja się opieram na badaniach innego eksperta, który w tych zaleceniach mówi o tym, że te 2 drzewa, jeżeli przytniemy korony, mogą zostać. A co to oznacza? Gdyby było 0 z 2, to proszę Państwa, ja też musiałbym inaczej meandrować. Ja nie wiem, czy 2 z 2 to znaczy, że 78 z 78. Proszę tego nie oczekiwać. Ale jak na razie z badań wykonanych wokół drzew, których bryły są rozchwiane, 2 drzewa mogą zostać, czyli 100%. No, mały to procent, w sensie, znaczy procent duży, tylko próba mała, ale mogą zostać wszystkie.
Pana firma Sosenka będzie sprawowała nadzór nad tymi drzewami?
Więc nie rozmawialiśmy na ten temat z miastem, to jest jakby tak, inny temat, natomiast tak.
To będzie przedmiotem rozmowy za parę minut na spotkaniu, tak?
To ja dziękuję.
Znaczy oczekiwania, nie ukrywam, nasze będą takie, żebyśmy rekomendowali tutaj współpracę
Dziękuję bardzo.
No to już wybór gminy, tak wiadomo, to jest też...
Urzędu Miasta, no ale to gmina będzie jakby
Zamówienie.
Tak, zamówienie, dokładnie.
płatnikiem, więc musi podjąć decyzję, ale będę rekomendował, żeby ta współpraca była przez gminę kontynuowana. To dziękuję bardzo, tak?
Dziękujemy bardzo.